Witam. Dzisiaj chciałem pokazać ukryte opcje OBC w naszym samochodzie i jak się do nich dostać i który test za co odpowiada. Żeby się do nich dostać, przekręcamy stacyjkę na poziom pierwszy, wciskamy lewy guzik, przytrzymując go, pojawi się test, wybieramy test 19. Po wyborze 19 puszczamy, pojawia się off, naciskamy. Teraz mamy dostępne wszystkie funkcje. Jeszcze raz. Przytrzymujemy. Wybieramy test 19. Pojawia się off. Naciskamy, wybieramy test numer 1. On się aktywuje. Test numer 100. Wyświetlają się nam tutaj 5 ostatnich cyfr. Te 5 ostatnich cyfr to jest tak naprawdę końcówka numeru naszego VIN, tak? Jak widać, mój samochód posiada taki numer VIN. Jest to fajna sprawa przed zakupem samochodu, a możemy sobie to sprawdzić, tak? Jaki numer VIN jest zapisany w komputerze, a jaki numer VIN mamy w dokumentach. Test 1.1 to tak naprawdę wewnętrzne oznaczenia BMW. Test 1.2 to oznaczenie części BMW. Kolejne wartości to w 1.3 to są kolejne wartości indeksu płyt, ale to tak naprawdę nie za bardzo nas interesuje, ale interesująca jest opcja testu 1.4, która pokazuje nam datę produkcji naszego samochodu i pokazuje ona, jest ona pokazywana w tygodniu i roku, tak? 32 tydzień 2002 roku mój samochód został wyprodukowany. No to też jest przydatna rzecz do weryfikacji przy zakupie BMW. Test 1.5 tak naprawdę jest to wersja oprogramowania. 1.6 jest dla nas niedostępny. I tutaj opcja 1.7 to jest wersja CAN oraz indeks przeprowadzanych zmian. No, tak naprawdę tutaj z tego się nic nie dowiemy.
Jeżeli chodzi o moją kontrolkę poduszek powietrznych, ona niestety cały czas się świeci, a to ze względu na to, że wymieniałem prowadnicę szyby, no i po odpięciu poduszki przekręciłem stacyjkę kluczyka, no i niestety zapisał się błąd, który będę musiał wykasować. Na razie to tyle. Będzie ciąg dalszy testów zostanie pokazany w następnych filmikach. Dzięki.